Grałem zawodowo w piłkę, także wiem, na czym to polega. I grałem nieraz ze skurczami, z nadciągnięciami. Nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma, że boli.
Jak, na jakiej pozycji w piłkę?
Grałem jako obrońca prawy, później już teraz, teraz ostatnio zacząłem grać jako sobie napastnik, dlatego no, gabaryty mi na to pozwalają, nie daje się przepchnąć.
Ale to dobre jest. A jak z szybkością właśnie? No bo wiesz, bo twój brat, szczerze mówiąc, zaskoczył wszystkich na świecie. To znaczy, kto wiedział, ten wiedział, ale wiesz, zaskoczył wszystkich tym, że, wiesz, że potrafi zrobić szpagat, że trenował, wiesz, sztuki walki, że nie jest, wiesz, że, że jest bardziej ruchawy od, od, od naszego operatora i sześćdziesiąt procent Polaków, prawda, że jeszcze dodatkowo potrafi tańczyć i robić to z wdziękiem baletnicy. Właśnie jak u ciebie jest, wiesz, z tą motoryką, dynamiką?
Ja dużo biegam, dużo, na, dużo biegam, dużo jeżdżę na rowerze i tak dalej, także nie mam problemów z koordynacją ruchową. Dlatego, że trenując sporty siłowe bez koordynacji ruchowej to nie jest realne. Dlatego, że musisz być wszechstronny, czy ty, czy ty biegniesz na przykład z oponą, czy z walizkami i tak dalej. Tak samo jak i Mariusz. Mariusz nie zajmuje tylko się siłownią i sie-, siedząc na siłowni, tylko trenując. Nie. Bieganie, pływanie, skakanka. To wszystko jedno z drugim połączyć się, wyniki robią same za siebie.